A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, mamy następną odsłonę Polska-Islandia, a mecz towarzyski przed Euro dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Podobno ma wy-, mamy wyjść w najsilniejszym s-, swoim składzie. Um, zobaczymy, jak to będzie bez Arkadiusza Milika, który, jak wiadomo, już na Euro nie pojedzie. A no cóż, no cóż, no cóż, no to jak zwykle um, selekcjonerem jest Paulo Sousa. Um, no i od jego decyzji będzie zależało, jak będzie wyglądała nasza gra. A Wojciech Szczęsny w bramce, no ostatnio nie przynosił nam szczęścia. Niektórzy twierdzą, że nieszczęsny, a z tego względu, że na wszystkich dotychczasowych e, naszych, naszych mm, kluczowych rozgrywkach no nie przyniósł nam szczęścia. Czy będzie odwrotnie tym razem? Zobaczymy. A Bartosz Bereszyński, no, miał być namaszczony zaraz po e, odejściu Piszcza na jego, na jego miejsce, a prawa obrona, no tutaj w trójce będzie jako ten bardziej taki prawy e, obrońca. No i zobaczymy, czy mu się to tutaj uda z, z nami. No i weteran Gliku będzie też w trójce obrońców. A no, niektórzy mówią, że jest, jest za wolny, ja tam u niego wolności nie widzę, <laughs> znaczy się, że jest za wolny. A no, natomiast jak, jak to będzie, to zobaczymy sobie w późniejszym czasie. A Bednarek, no Bedra, Bednarek, no już można powiedzieć, że już za młody to nie jest, no w tej trójce, trójce naszych obrońców, no jest jako filar, bardziej już nabiera szlifów, bardziej jako weterana niż, niż młodzika. Natomiast były takie mecze w swoim klubie, co miał, co i szóstkę wpuścił. No ale no cóż, mam nadzieję, że nie będzie tego powielał u nas. <laughs> No cóż, cóż, cóż. Szóstka w, w siatce to nieprzyjemna rzecz. A no i Krycha, Krycha. No, a tutaj jak już się uporał z, praw- z tymi, z tymi rzeczami odnośnie e, swojej mody, tak, bo jest teraz biznesmenem bardziej niż, niż piłkarzem, jednakże a w Rosji bardzo dobrze mu idzie, na, niestety na innej pozycji. A troszeczkę, no wybrany do jedenastki a, całego sezonu, no to także no liczymy na ciebie, Krycha. A Jakub Moder, no w swoim klubie tam zadebiutował, co prawda, no, w, no niestety, no jest to obiecujący gracz. Wszystkich, wszystkich selekcjonerów i Brzęcza i, i Sousę tutaj zadziwia. No zobaczymy, jak się będzie spisywał na Euro.
Kliszy, Kliszy, no tu w spotkaniu z Rosją, no wybijająca się osobowość, no niewątpliwie jeden z najlepszych po prostu naszych zawodników. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Józiu, no to jest nasze ożywienie, zasłużył na to, żeby wreszcie wyjść w podstawowym składzie. Józiu, kurczę, no to jest nasza petarda. Tutaj możemy powiedzieć, że zastępuje naszego Grosika. A z lekka, no młodość, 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 no i technika także, szybkość. Rybus, no wreszcie wyleczona kontuzja, zobaczymy, czy nie odnowi się po tym meczu. <laughs> Może być tak, że nasz Rybusik po meczu znowu będzie kontuzjowany i do widzenia, i znowu będziemy mieli le lewe wahadło a w zapytaniu, tak? No, no mamy co prawda Tymka, no ale, ale, ale. I Zielu jako napastnik, no to też może być ciekawe rozwiązanie. Bardziej tutaj chyba taka podwieszona moim zdaniem dziesiątka powinno być, no ale no jak ustawili, tak ustawili. A także Zielu jako, jako napastnik, no mm, może wreszcie to jest jego pozycja, może wreszcie się przebudzi. No i jest ojcem już teraz, no to musi mieć jakieś takie, no już, już, no facet z jajami, tak? No, nie może być John bez jajcew. A no cóż, no i oczywiście lewy, lewy zagra w tym, a, w tym, a w tej odsłonie meczu towarzyskiego. Powiedziane jest, że zagra, natomiast nie wiadomo jak długo pogra, także być może ten skład będzie tylko na pierwszą połowę, później będą zmiany i tak dalej, sprawdzanie. Natomiast e, bardzo nas cieszy, że, że lewy zagra w końcu i że będziemy mogli go e, podziwiać w pełnej klasie i mam nadzieję, że będzie miał okazję do strzelania, bo jak to się mówi, e, jak ci, możesz być najlepszym napastnikiem jak na świecie, jak nie masz e, od kogo dostać podania, to i tak sobie nie strzelisz. No i tak się prze, e, przedstawia nasza, e, nasza jedenastka, e, trzy pięć dwa. Um, przy czym, tak jak mówię, no bardziej tutaj jesteśmy nastawieni chyba bardziej, że, a, że Zielu raczej będzie dziesiątką, takim podwieszonym takim napastnikiem niż, niż, niż to jest uwidocznione, natomiast w przodzie będzie lewy. Dziękuję bardzo za, za uwagę, proszę o suba, proszę o lajka, proszę o komentarze. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego razu.